Siema ryje i wariaty. Ogólnie to chyba powoli naprawiam filtry. Tutaj, czekaj się, tłumienie szumów. Dobra jakość jest włączona, więc chyba teraz nie powinno być szumów. Tutaj jest Filipek z wami. Filip, przedstaw się. Znaczy, przywitaj się.
Siema, siema.
No.
Siema, siema, tutaj Marek.
Marucha.
Marek, Marucha.
Dobra.
Wyrucha, Marucha.
<laughs> Kurde, dobra, niech będzie. Niech to przejdzie.
Dobra. Marek, Marucha, Marucha, Wyrucha, Marucha.
Dobra, więc Filipkowi ostatnio jest chory Filipek ostatnio, więc
Nie no, jutro już idę do szkoły, nie?
no, ale był chory, nie? Jeszcze trochę jest chory, tak odrobinkę zgaduję, więc no, proszę, zostawcie mu lajka. Proszę.
Zostawcie mi lajka, jestem taki biedny.
Tak, to był właśnie kaszel. Widzicie?
To mój kaszel, no scam.
On jest... No scam videos.
A, no scam, to mój kaszel.
Dobra, mam 6 skóry, więc mogę zrobić...
How do you do? I on you, and I wanna be friends, and I wanna be friends. How do you do?
O kurwa, dobra. Więc robimy książki i wypełniamy bibliotekę. Czekaj, to nie to piętro, to chyba jeszcze jedno. O, tak, to tutaj. I wiesz co, Filip? Tutaj zakaz akurat kamienia gładkiego, użyłem tutaj miedzi. Żeby tak się to piętro bardziej wyróżniało.
Ok.
A.
How do you do? And I on you, that I wanna be friends. How do you do?
To na... Ej, to tak działa!
The on you,
Ej, Filip?
and I wanna be friends.
Wiesz, co mogę zrobić?
Co? Co?
Czekaj, patrz cały czas na mój ekran. Widzisz to?
No. Ja robię serwer. Survival.
To tutaj fajnie.
Gramy razem w survival, dobra?
Dobra.
Tylko będziesz musiał Radmina pobrać.
Nie.
To jest taki Hamachi.
Ale mamy hamaka.
Ale hamak taki słaby jest, bo tam często lagi są, a Radmin nie ma w ogóle lagów.
Jezu, ale czemu akurat musimy jakiś milion rzeczy ten pobierać, a później się na przykład dziwię, że mam 10 megabajtów.
Więc... Ale to mało waży, spokojnie.
Ale nie możemy po prostu tak sobie pograć, włączyć się.
Ale tak się nie da akurat.
Jak? Czemu?
Stary. No byśmy musieli być pod jednym internetem.
No to jak na przykład ludzie dołączają na serwery inne?
No a oni sobie na Aternosie stawiają, który ma większe lagi niż mój stary po wylewie.
No dobra, ale załóżmy, że jest sobie jakiś duży serwer, taki publiczny, nie? To jak na przykład ludzie dołączają?
No bo oni kurwa mają serwer taki publiczny, a ja stałem na swoim kompie.
To nie możesz stawić na publiczny?
No ale to są płatne.
Aha. Dobra, zróbmy to jutro.
Ja chcę z tobą pograć tam.
Wrzuć na luz, na luz, jak to mówi Stachu. Wrzuć na luz. Jak to mówi Stachu, wyjmij se kij.
Jak mówi Stachu chuj.
No, ostatnio Stachu jest takim. Ma taki zbyt...
No i na luz, na luz. Wakacje to chuj.
No, Stachu ostatnio się tak w klasie się zmienił.
On jest jebnięty. To jest ego top.
Niestety, ale muszę potwierdzić.
Na jakiej ty wersji grasz teraz?
Ja?
No.
Na tej prawie najnowszej.
1.19.2? Wejdź do menu, sprawdź.
Patrz, zrobię coś takiego. O, patrz, Lancer się odpala. Nie.
No ja widzę Minecrafta na razie samego.
Patrz, to jest wersja Baba Buj. Czyli wersja... Czekaj, jak mam tutaj...
Wejdź do menu, sprawdź.
No, czyli to jest wersja Optifine 1.21.
4 na 1.21?
Albo 1.22. O kurna! Zrobisz to, Filip?
To wejdź do menu i sprawdź.
Ej, Filip! Patrz na mój ekran.
No. O, zrobił.
Ale popląk.
A, tworzę na Aternosie, nudzi, nie chce mi się.
O. No to zrób to na razie na Aternosie. Możesz sobie tam przygotować serwa, nie wiem, zrobić jakiś specjalny spawn, nie? Później ja do siebie dołączę.
O kurna.
I to jest to. Ta, to jest OP struktur.
Czy to Freddy Fazbear? Eł, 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 eł.
A mam pomysł. Gramy survival na 1.17.1.
Na 1.16.1?
1.17.1, dawaj.
A która to jest wersja?
No 1.17.1.
Dobra, ale co w niej jest tak z jakiej takie, jakie tam są rzeczy?
I powiem, to jest 1.17.1. To jest wersja
Caves and Cliffs?
Chyba ja.
Bo ja pamiętam, że oni wypuszczali te trailery do Caves and Cliffs, nie? I tam chyba podali, że chyba 3 czy 5 czy 4 ich było? Nie wiem dokładnie i oni tam cały czas stawiali to same.
To jest, już ci mówię, jak ten update nazywa. Więc nie pisze tu nawet jak aktualizacja jaskiń, o.
No, czyli to jest Caves and Cliffs, dobra.
Caves and Cliffs.
Ej, wersja 1.17,
1. 1.17.1.
ale Fabric czy Fabric Sodium.
Wejdź sobie na Optifine na 1.17.1. Polecam.
Czyli czekaj, bo tutaj mam Optifine 1.17.1.
No to, odpal to.
Dobra, Optifine zainstaluj. Eł, eł, eł.
Odpalam serwer.
Masz serwer?
E, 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 E.
Pokaż. Aha, ty w ogóle nawet nie masz mojego ekranu. To czekaj na... Ja... Czekaj, bo ja umiem już odpalać kamerę.
O, włączyłeś kamerę na OBS-ie.
Czekaj. <laughs>
O. <laughs> Weź to zdejmij.
Dzień dobry, tak to moja... Dzień dobry, tak to moja twarz. Dobra, już, już. Albo czekaj, wiem, co zrobię.
Ten pingwin to twoja twarz.
Czekaj. <laughs>
Twarz?
Patrz, kurde, patrz. Motherfuck, kurde. O nie, nie ta kamerka, jak się tą kamerkę. O, ustaw mi ją.
Eł, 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 eł,
Dobra, pobrało mi się, Nie, czekaj. Dlaczego ja mam wersję Baba Booey? Halo. Wersja 1.17.1 Optifine. Zainstaluj.
eł, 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 eł,
Ej, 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 czekaj, bo... Czekaj, Czekaj, ja dosłownie nagrywanie muszę skończyć, bo słyszę jakieś krzyki.
eł, eł, eł. Ty masz dwa Minecrafty odpalone.
Nie, to jest Lancer. Dobra, muszę iść.
Dwa launchery.